Pani senator Dorota Tobiszowska, ale w tej kampanii wyborczej kandydatka do Sejmu. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No właśnie, pierwsze pytanie takie naturalne. Dlaczego chce zmienić pani Senat na Sejm?
Czy chcę? No, zgodziłam się, propozycję przyjęłam od pana premiera Mateusza Morawieckiego. A dlaczego chcę? No bo w Sejmie byłam, nie jestem, panie redaktorze, przyczepiona na stałe, że tak powiem, do, do Senatu. No i chciałabym zamienić Izbę Wyższą na Sejm. Wszystkie ostateczne decyzje, akty prawne wychodzą właśnie z Sejmu. Prawo i Sprawiedliwość potrzebuje większości w Sejmie, więc jestem do dyspozycji.
No właśnie, i, i co się dzieje, już bo jest to koniec kampanii wyborczej, jakie emocje, jakie tutaj e, no, przewidywania pani, jeżeli są e, dotyczące tej kampanii, co się działo, czy pozytywnie pani odbiera to, co się działo, może miała jakieś pani może nieprzyjemne sytuacje też na ulicy?
No, panie redaktorze, nieprzyjemnych sytuacji było sporo. One są dalej. Mamy ostatnią prostą, no co było, co się działo? No, kradzież banerów, już nawet nie przecinanie, mazanie, ale kradzież, więc trzeba podmieniać, to jest bardzo uciążliwa praca. No, różnego rodzaju hejty. Myślę, że ktoś, kto ogląda, powie, no trzeba się z tym zmierzyć. No ale nie po to przecież idziemy do Sejmu i do Senatu, nie po to człowiek chce być parlamentarzystą, żeby reprezentować swoje lokalne społeczności, żeby w taki sposób z sobą walczyć. No ja tak nie robię, ja nikogo nie zaklejam, nikomu nic nie zabieram, więc mnie chyba to bardziej dziwi od, od innych. No ale tak powiedziałam, nie jest sympatycznie. Ja się nie uskarżam, po prostu pan pyta, więc odpowiadam. Ale dwa dni jeszcze zostały, no więc myślę, że jakoś to przetrwam i dojdziemy do szczęśliwego końca.
Ale pozytywów też było sporo, mam nadzieję.
Tak, tak, pozytywów dużo. Dzisiaj na przykład jest pan tu w Piekarach, tu prowadzimy teraz ten, tą, tą audycję, więc byłam zaproszona, bo fajna okazja, laptopy dla czwartych klas, rządowy program bardzo fajny, na który zostało przeznaczone prawie miliard złotych, między innymi laptopy dla klas czwartych, dla wszystkich dzieci z klas czwartych i też bony dla nauczycieli na pozyskanie laptopów, na zakup takich laptopów, więc myślę, że bardzo fajny program. Zostałam zaproszona, skorzystałam z tego zaproszenia, więc trochę od tej kampanii odetchnęłam. No i jestem tutaj w Piekarach.
A to głównie praca wśród ludzi, tak? Rozmowy, dyskusje z mieszkańcami pani okręgu.
Tak, tak. Ja jestem od czterech lat, odkąd jestem senatorem.
Jestem cały czas w terenie, tak mogę powiedzieć. Współpracuję z samorządami wszystkich miast. Może z jednym miastem mam nieco słabsze relacje, ale praktycznie ze wszystkimi bardzo, bardzo dobre. Z niektórymi przecudowne mam te, te relacje. One polegają, panie redaktorze, na tym, że działamy ponad podziałami politycznymi, a wszystko po to, żeby pozyskać jak najwięcej środków finansowych no, dla poszczególnych miast. Jesteśmy w czasie transformacji, tutaj w, chodzi o górnictwo, więc moje działania były i są skoncentrowane przede wszystkim na tym, żeby pozyskać jak najwięcej środków finansowych dla tych miast, gdzie przecież powoli, powoli, ale jednak systematycznie odchodzi się od węgla. Więc bardzo mi zależy na tym, żeby przede wszystkim było to sprawiedliwe, transformacja była sprawiedliwa i żeby była systemowa, systematyczna, a nie taka z dnia na dzień, jak kiedyś proponowali, proponowała Platforma Obywatelska.
No właśnie, jest Pani jednym z nielicznych polityków, nawet stąd z Górnego Śląska, polityków, którzy znają się na przemyśle górniczym, no bo Pani wiele lat spędziła w tej, w tej dziedzinie, pracując, widząc to, czując to i wiedząc, co się dzieje wewnątrz górnictwa. Jaki, jakimi wyzwaniami będzie się musiało zmierzyć górnictwo, a tym samym też władza polska w czasie tej transformacji?
Pytanie nie tyle trudne, ale muszę trochę jakby nawiązać do, do przeszłości. Dlatego, ponieważ no, ja jestem z tej branży, tak? Pracuję tam ponad trzydzieści lat, ponad dwadzieścia lat jestem szefem działu organizacyjno-prawnego. Wcześniej pracowałam na innych stanowiskach, uczyłam się tego górnictwa, bo to nie jest taka prosta sprawa. No, współpracowałam też przez kilka lat z Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, bo też taka działalność wpisała się w moją karierę zawodową. No i to wszystko dało mi duży pogląd, szeroką wiedzę na temat tej, tej branży, którą przecież reprezentuję do tej pory, bo jestem pracownikiem Polskiej Grupy Górniczej cały czas. Nie jestem zawodowym senatorem. No i teraz pyta pan o przyszłość tego górnictwa. No, dwa tysiące piętnasty rok zrobiliśmy razem z organizacjami związkowymi strajk. Na tym strajku gdzieś było, uczestniczyło w tym strajku ponad trzy tysiące mieszkańców, pracowników. No i kopalnia mogła, w tym wtedy to była kopalnia Pokój, kopalnia mogła fedrować jeszcze przez kolejne lata, czyli proces likwidacji, zamykania, wygaszania kopalni trwa przez kilka lat i, i tak to powinno wyglądać. No ale mamy dalej, wtedy mamy dalej kopalnie, które, które przecież fedrują. Mamy kopalnię Halemby i kopalnię Bielszowice, ja na tych kopalniach pracuję, bo one zostały połączone po tym strajku w dwa tysiące piętnastym roku w jedną kopalnię Ruda. Więc zostały nam dwie kopalnie, bronimy tego czarnego złota, czyli Halemby i Bielszowic, jak powiem, niepodległości.
Natomiast jesteśmy, jesteśmy na bieżąco z tym, co się dzieje w Unii Europejskiej, jakie są dyrektywy, jakie są restrykcje wprowadzane. Już wielokrotnie mówiłam, że rząd musi balansować na linie, jeżeli chodzi o branżę górniczą, bo z jednej strony mamy przecież naciski Unii Europejskiej, światowe, żeby tego węgla akurat, akurat w Polsce wydobywać mniej. Z drugiej strony jestem senatorem Rzeczypospolitej Polskiej, ale jestem też senatorem ziemi śląskiej, prawda? Więc wiadomo, że moje interesy i moje działania skupione są przede wszystkim na mój okręg, na moje miasto, no i na, na Śląsk i na Rudę Śląską przede wszystkim w tym momencie. Więc y, co dalej? Przede wszystkim y, zabiegi, które czyniłam od y, praktycznie początku y, mojej kadencji, czy też jak byłam radną, czy w Senacie, na pozyskaniu środków finansowych na co? Między innymi na infrastrukturę drogową. Po to, żeby ściągnąć po prostu na Śląsk, do Rudy Śląskiej, do naszych tu wszystkich miast w województwie śląskim inwestorów. No panie redaktorze, oni nie przyjadą, jeżeli nie będą mieli dobrej komunikacji, jeżeli to nie będzie skomunikowane, prawda? Więc to jest podstawa. No i, i duże efekty mamy tego, bo przecież Ruda Śląska na przykład, moje miasto, z którego pochodzę, pozyskało nie tak dawno sześćdziesiąt pięć milionów. Mówimy o zjeździe z D T S-ki na ulicę Magazynową. W tej chwili, nie tak dawno, bo w tamtym tygodniu pozyskaliśmy dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, panie redaktorze, na zjazd z kolei Magazynowej do Piastowskiej. Bardzo ważna, bardzo ważny kawałek, bardzo ważny odcinek drogi, ponieważ Ruda, dzielnica Ruda była całkowicie zakorkowana. No, od samego początku te zabiegi właśnie były skoncentrowane na tym, żeby jak najwięcej tych środków finansowych pozyskać, żeby wszelakie rządowe programy po to były uruchamiane i my, jako, ja jako polityk w tym uczestniczyłam po to, żeby, żeby inicjować te działania poprzez rozmowę z samorządami, dowiadywać się, jakie są potrzeby, jak, jakie są słabe punkty w danych miastach. Samorządowcy, prezydenci poszczególnych miast artykułowali te potrzeby. One zostały tam przekazywane, to są niekończące ilości spotkań, rozmów, ale efekty są naprawdę konkretne. Sama Ruda Śląska, panie redaktorze, pozyskała przez ostatnie lata ponad pół miliarda złotych z różnego rodzaju programów rządowych, drogowych, na zabytki, infrastruktura, inwestycje, nawet dofinansowanie samorządu, tak? Jeżeli chodzi o Piekary Śląskie, bo jesteśmy w Piekarach, możemy mówić też o Piekarach. No, uczestniczyłam w tych wszystkich zabiegach, współpracując tutaj z władzami miasta Piekary Śląskie i to były, to są, to są środki około stu dwudziestu milionów złotych. To są przede wszystkim drogowe inwestycje, ale również też zabytki, też i, i, i budynki sakralne. No, tego jest tak dużo, panie redaktorze, że no, trzeba by było się z tym bliżej zapoznać, żeby po prostu kolejne ulice wymieniać, jakie to były inwestycje, na jakich drogach. Jest tego bardzo dużo, ale tak jak mówię, cyfry mówią za siebie, bo ktoś też sugerował i mówił, że tam latamy z tymi czekami papierowymi i tak dalej. No to tak nie jest, bo To ma tylko pokazywać, jakie to są środki finansowe, bo to jest przekaz dla mieszkańców, że my działamy, my jesteśmy. Bo ja y, też bym chciała, żeby to było wyartykułowane. Y, my ciężko pracujemy po to, żeby dobrze reprezentować nasz region, pozyskiwać środki finansowe, tak to widzę, ale potem też bym chciała, żeby mieszkańcy się o tym dowiedzieli, bo przeciętny mieszkaniec idzie na wybory, skreśla, a potem czasami tak bywa, parlamentarzysta gdzieś ginie w tle, w tłumie, nie wiadomo gdzie jest i go nie ma. No więc potem się zastanawiają ci ludzie, głosować, nie głosować. No musimy być w terenie, musimy pracować razem z ludźmi i to daje realne efekty. Tak jak powiedziałam, ponad pół miliarda złotych w ostatnich latach dla Rudy Śląskiej, ponad sto dwadzieścia milionów na różnego rodzaju inwestycje i działania w piekarach śląskich.
Ja się dopytam o te pieniądze, bo do, żeby ta transformacja była możliwa, potrzebne są środki między innymi z K P O, z, z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Jak rozmawiam z politykami PiSu, oni są dobrej myśli, że to jest tylko taka gra Unii Europejskiej, że do tej pory Polska tych pieniędzy nie dostała, a po wyborach ten kurek, mówiąc przysłowiowo, się odkręci.
Jestem co do tego też przekonana. Myślę, że jest to jakaś forma gry w Unii Europejskiej, zdecydowanie. Panie redaktorze, przywołam tu rok dwa tysiące czwarty, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej. Zupełnie inne były, zupełnie inne były przekazywane nam treści, jak ma wyglądać współpraca w Unii Europejskiej, jaka ma być rola i funkcja, współpraca w tej Unii Europejskiej nas jako, jako Polski, jako Polaków. Teraz po tych latach, kiedy jesteśmy już w Unii Europejskiej, no wygląda to zupełnie inaczej. Stosowane są różnego rodzaju naciski i tak jak niedawno na jednej z konferencji ktoś z wysoko postawionych polityków powiedział, że no stosuje się różnego rodzaju szantaże w stosunku do Polski. Bardzo mnie to martwi, ale martwi mnie to tym bardziej, że nie mówimy za granicą, nie mówimy w Unii Europejskiej jednym językiem. Jesteśmy podzieleni w Polsce. Ja to też obserwuję teraz, kiedy prowadzę kampanię i ja też jestem, że tak powiem, na ulicy, prawda? Mam swoją grupę, idziemy do ludzi, rozdajemy ulotki. Oczywiście pytając, czy ktoś chce, czy nie. Pytam, proszę, a czasami dyskutuję. I powiem panu tak, bardzo rzadko, a prawie wcale bym musiała powiedzieć, bo to na te, na te parę tygodni to są dwa, trzy przypadki, kiedy ktoś chce podjąć dyskusję i rozmowę. Zazwyczaj to jest y, trochę agresji, y, dużo takich niesympatycznych sytuacji, owszem, ale ja jestem bardzo delikatna, jeżeli chodzi o takie ulotki, takie przekazywanie swoich zasad i wartości, więc ja się po prostu wycofuję. Ale boli, boli mnie to, że społeczeństwo jest tak bardzo podzielone. Nie wiem, skąd to się wzięło. Ja nie stosuję ani języka nienawiści, ani żadnych wulgarnych słów w stosunku do innego ugrupowania, które mi kiedyś też nie pasowało, a też było u władzy. Więc ja myślę, że wszyscy, którzy takiego języka używają, powinni się zastanowić nad tym, jakie konsekwencje to przyniesie, bo młodzież, dzieci, Osoby też starsze, wszyscy to słuchają, rosną w tym. No i gdzieś kiedyś może to się obrócić przeciwko też komuś, kto to też stosuje.
To tak już ogólnie. Dlaczego PiS powinien dostać trzecią szansę i trzecią kadencję od narodu?
No, no to jest bardzo dobre pytanie, dziękuję za to pytanie. No, po pierwsze, że ja reprezentuję takie ugrupowanie, które mi odpowiada pod y, przede wszystkim, y, przede wszystkim dlatego, bo zasady, wartości, które przekazuję, to są moje zasady i moje wartości. One są zbudowane, tak jak powiedziałam, jeżeli chodzi o Unię Europejską, Unię Europejską, na zasadach i wartościach chrześcijańskich. Mi to odpowiada. Ja uważam, że to jest, że to jest dobra droga. Przede wszystkim Prawo i Sprawiedliwość pokazało od lat, i to nie jest tak, jak niektórzy mówią, że obiecują i, i, i tego nie robią. Tego już, tego już argumentu mało kto używa, bo to nie jest argument, to jest po prostu tylko jakiś slogan, że politycy obiecują i nie dotrzymują słowa. Tak nie ma. Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa. Wszystkie programy, które były zapowiedziane, są realizowane. Najlepszym programem, jaki może być, od lat prowadzonym, to jest przecież program, który był dla dzieci wprowadzony, pięćset plus przez panią Beatę Szydło, panią premier, teraz przez pana premiera Morawieckiego osiemset plus, to jest, to jest sztandarowy program, ale też są różnego rodzaju inne programy dla emerytów, dla rencistów, dla osób niepełnosprawnych. Nigdy, panie redaktorze, a ja się interesuję polityką, byłam wcześniej radną, nigdy nie było tak dużych środków finansowych, które zostały przekazane dla rodzin, dla osób starszych, dla dzieci. To jest pierwsza sprawa. Kwestia kolejna to jest zabezpieczenie naszych granic. Dla mnie to jest bardzo ważna rzecz, bo we własnym kraju myślę, że wszyscy rodacy, Polacy chcieli czuć by się bezpiecznie, tak? Więc kwestia nawet zapory na granicy z Białorusią, dla mnie to była rzecz w tamtym momencie bardzo ważna i w tym momencie też ja osobiście chciałabym, żeby ona była utrzymana, między innymi po to, żeby bezpiecznie tu można było żyć i prosperować. Ja uważam, to są, to są bardzo ważne tematy. Kolejna sprawa, odchodzenie od węgla. Też systematyczne, powolne, a nie z dnia na dzień. I też patrzymy, co mówi Unia Europejska. No, to, co się stało, że wybuchła wojna, trochę nam to pomogło jako Polsce, że teraz już tak szybko nie mówi się o tym, że odchodzimy od tego węgla, więc okazało się, że jednak potrafimy też docenić to, że mamy to, to czarne złoto. Ja bronię tego od, od samego początku. To jest moja branża i nie wyobrażam sobie, żeby, żeby jakieś inne źródło w tak krótkim czasie mogło zastąpić węgiel. Więc proszę zobaczyć, tych tematów jest bardzo dużo. Dlatego ja uważam, że Prawo i Sprawiedliwość powinno kontynuować politykę rodzinną, politykę związaną z bezpieczeństwem, bezpieczeństwem energetycznym, bezpieczeństwem na granicach. Tych płaszczyzn, panie redaktorze, jest tak wiele, że ja bym tu mogła bardzo długo o tym wszystkim mówić, ale polityka, którą prowadzi rząd Prawa i Sprawiedliwości, odpowiada mi. Ja reprezentuję Prawo i Sprawiedliwość, uważam, że to jest dobra droga i ja bardzo proszę o głos.
No to y, przyjmijmy, że Prawo i Sprawiedliwość ma już trzecią kadencję.
Pani na przykład dostaje się właśnie do Sejmu, to gdzie, gdzie jest wtedy miejsce pani Doroty Tobiszowskiej w Sejmie? Czy to będzie właśnie jakieś ministerstwo związane z górnictwem?
Nie, nie, no tak ja bym, tak daleko bym nie poszła, bo to nie, nie ja jestem od takich decyzji. Natomiast ja jestem do dyspozycji.
Ale byłaby pani gotowa na takie wyzwanie?
Ja jestem gotowa na...
Ja nie mówię, że ministerstwo, że już od razu minister, a może wiceminister.
Nie, ja myślę, że to, co powiedział kiedyś pan prezes Kaczyński, praca i pokora. Panie redaktorze, ja tego się trzymam i ja nie idę tam, nie kandyduję do Sejmu po to, żeby zostać ministrem czy kimśkolwiek wyżej. Natomiast ja idę po to, żeby pracować. Ja to lubię po prostu robić. Ja chcę reprezentować Śląsk, moje miasta. Teraz okręg większy, trzydzieści jeden jest większy od okręgu senatorskiego, ale tak jak powiedziałam, lubię to robić. Znam się na branży górniczej, bo reprezentuję ją od ponad trzydziestu lat. Działam również w organizacjach pozarządowych, nie wspomniałam o tym, ale od ponad dwudziestu pięciu lat jestem też w organizacji pozarządowej. Teraz od ponad piętnastu lat jestem wiceprezesem Rudzkiego Konta Pomocy. W ramach tego Rudzkiego Konta Pomocy mamy Biuro Porad Obywatelskich i udzielamy tam darmowych porad prawnych. To jest bezcenna wiedza, współpracować z tymi ludźmi, doradzać im, jak samemu nie potrafię pewnych rzeczy zrobić, wiem, gdzie odesłać. No i od ponad roku, prawie półtorej roku jestem prezesem hospicjum domowego u nas w Rudzie Śląskiej. I proszę pana, te funkcje sprawuję tam wolontarystycznie, więc też ogromna wiedza. Więc z jednej strony przygotowanie, jakby wykształcenie prawnicze, z drugiej strony branża górnicza, działalność w organizacjach pozarządowych. No, w różnych sferach innych też jeszcze działam i myślę, że przydam się. I nie po to, tak jak mówię, idę, żeby piastować jakieś wysokie stanowisko, ale po to, żeby mieć jeszcze większe, realne szanse na współpracę z ministrami, z rządem, żeby szybciej i więcej można było zrobić dla lokalnej społeczności.
Już na koniec, bo nie wstydzi się pani tego, że jest pani Ślązaczką z Rudy Śląskiej.
Nie, nie.
A spis powszechny, spis powszechny pokazał, że to też jest ważna kwestia.
Wręcz przeciwnie.
Chciałem się dopytać, jak to pani widzi w przyszłości, czy Śląsko-Gotka potrzebuje ustanowienia statusu języka regionalnego, o czym się też teraz dyskutuje, czy Ślązacy potrzebują mniejszości etni-, takiej regionalnej, etnicznej, ustawowo przyjętej, czy jednak bez tego Ślązacy mogą też rozwijać się, jeżeli chodzi o swoją kulturę, jeżeli chodzi o swoją gotkę.
Po pierwsze, jestem Ślązaczką, tak jak pan zauważył, w domu godą po śląsku. Nie jest to dla mnie problem, żeby artykułować swoją przynależność do, do Śląska. Zresztą na ten, na ten temat też wypowiadałam się wielokrotnie. Mam inny mały problem z tym, a właściwie nie ja, a moi znajomi, którzy z jednej strony często artykułują, że są Ślązakami, Natomiast no, nic w tej kwestii nie robią, nie uczestniczą w żadnych działaniach, które by promowały Śląsk. Ja nawet na przykład w ulotkach, które mam, to mam takie pocztówki, które z jednej strony to jest moja reklamówka, że jestem kandydatem do Sejmu, mam czwórkę i tak dalej z okręgu trzydzieści jeden, a druga połowa pocztówki to jest właśnie miasto, na przykład miasto Piekary Śląskie, miasto Katowice, Ruda Śląska i takie ulotki rozdaję. Po co? Że po wyborach zostanie powiedzmy ta jedna część i będzie to piękna pocztówka z danego miasta śląskiego i w ten sposób też promuję Śląsk. Więc ja z tym osobiście nie mam problemu, ale problem jest inny. Ilu profesorów, ilu naukowców, tyle poglądów na godka, gwara, czy też, jak pan powiedział, na język śląski. Ja chciałabym, żeby skodyfikować to w taki sposób, żeby wszyscy byli zadowoleni. Ale mam obawy i myślę, że słuszne obawy mam, dlatego że z racji już samego wieku wiem, że pomysły na to były przeróżne, ale niczym się nie zakończyły. I Platforma Obywatelska kiedyś rządziła przecież, oprócz sztandarowych haseł nic z tego nie wyszło. Ja sama jestem uznana i, i tak przyjęłam to z wielką przyjemnością, że jestem ambasadorem regionalistów. Ja się bardzo z tego tytułu cieszę i uczestniczę też w różnych debatach oksfordzkich, gdzie jest promowany język śląski, godka, godomy wtedy po śląsku, dzieci godają po śląsku. Ja bym bardzo chciała, żeby godka śląska nie zanikła, a widzę, że tak się dzieje. Dlaczego? Z jednej strony mamy dużo osób napływowych, którzy, które osoby to za, bardzo się zakorzeniły w naszym, w naszym regionie i bardzo dobrze, kochają Śląsk i też same jeszcze chcą go promować. Bardzo dobrze, ale też mają inny pomysł na to. Trochę martwi mnie to, że, mnie to, że, że tych pomysłów na, na ten język śląski, na ta godka śląska jest, jest dużo. Ja teraz niedawno czytałam po śląsku Hanusika. To powiem szczerze, że musiałam się przygotować, żeby to przeczytać. Kilka razy tą jedną stronę musiałam przeczytać. My godomy po śląsku, my nigdy nie pisaliśmy po śląsku. Nigdy. Moja babcia, moja mama, ja, myśmy nie pisali po śląsku. My godomy, używamy gwary języka, jak kto tak, kto by chciał, to tak może to uznać, że, że ja po prostu nie wiem, co to język śląski, a co to gwara. Ja wiem, natomiast język śląski będzie wtedy, jeżeli będzie uznany po prostu oficjalnie za język regionalny. I za tym, panie redaktorze, idą ogromne środki finansowe. My to wiemy. I ja jestem za tym, żeby tak się stało. Dlaczego? Bo wtedy Śląsk pozyska ogromne środki finansowe. A właśnie po co? Po to, żeby promować edukację śląską, żeby taki język śląski, ta godka śląska nie zanikła, żeby organizować debaty oksfordzkie, różnego rodzaju inne debaty, żeby promować stroje śląskie, przecież mamy piękne, całą kulturę śląską, która tak powoli, powoli, prawdę powiedziawszy, zanika. Więc nie wiem, czy pan jest usatysfakcjonowany z tego, co powiedziałam, ale nie da się odpowiedzieć w jednym zdaniu.
Bardzo dziękuję, tak.
Jestem za, bo nie chcę, żeby godka śląska znikła z powierzchni tej ziemi.
Ja bardzo dziękuję ślicznie właśnie za ten komentarz. Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję panu. Dziękuję państwu.